WhiteMan Venom Transparency and I am free. Idę na dozór do towarzyszy niebieskich. Zobaczę. Sprawdzimy, czy są agresywni. Zamknięte pewnie. Zamknięte.
Tak, słucham.
Witam, czy pan się przedstawi?
Nie mam takiego obowiązku, słucham pana.
Panie Ziółkowski, co tam dobrego u pana?
Słucham?
Co tam dobrego u pana?
U mnie wszystko dobrze, słucham pana, co się stało?
Co, przedstawi się pan?
Nie, proszę pana, już powiedziałem, że nie mam takiego obowiązku na chwilę obecną.
Ale, ależ oczywiście, że pan mój niebieski towarzyszu.
Słucham pana. Proszę pana, ja nie mam czasu na jałowe dyskusje. Ma pan zamiar powiedzieć, po co pan przyszedł, czy nie?
Tak, oczywiście, że mam.
Słucham pana.
Ale niech pan mi powie, a jak pan się nazywa?
Nie mam czasu na jałowe dyskusje. Przedstawi się pan i powie, po, po co pan przyszedł, czy nie.
Przecież pan mnie zna.
Dobrze, proszę czekać, jak będę miał czas, to się odezwę.
Przecież... Ale zaraz, niech nie odkładaj słuchawki. Niech pan nie odkłada słuchawki.
Nie jesteśmy na ty.
Ale, popatrz, ale nie uprzejmy. O, towarzysze. Panie aspirancie! Panie aspirancie! Panie Ziółkowski! Panie Ziółkowski, niech pan się nie unosi! Panie Ziółkowski! Panie Ziółkowski, słyszę tam pana, że pan tam gmera coś i ma pan czas. Panie Ziółkowski! Panie Ziółkowski, wie pan, po co przyszedłem? Frytki, żeby mi pan... A pan umie pan smażyć frytki? Żeby mi pan frytki usmażył. Panie aspirancie! Funkcjonariuszu! Funkcjonariuszu! Patrzcie, to jest chamstwo. Ten funkcjonariusz stał się chamem. Proszę pana, dlaczego pan się stał takim, taki chamski? Dlaczego pan się stał taki chamski? Czy ja się tylko pytam, jak się pan nazywa? Gdzie pan widzi problem? Panie aspirancie! Co, podwójne standardy, czy co? Przychodzi trudniejszy obywatel, to pan się nie chce przedstawić. Panie aspirancie! Odbierze pan słuchawkę. Odbierze pan słuchawkę, w czym jest problem? Przecież ma pan czas.
Słucham pana.
O! Odebrał pan i co, przedstawi się pan?
Pana już powiedziałem, póki co nie mam obowiązku takiego, słucham pana.
Ależ ma pan, proszę pana, to ja panu powiem.
Nie mam czasu na jałowe dyskusje.
Ale nie jest jałowa. Na podstawie artykułu sześćdziesiąt jeden ustęp pierwszy i drugi Konstytucji R P żądam, żeby pan się przedstawił.
No dobrze, a ja panu mówię, że się nie przedstawię i słucham pana dalej.
A, ale dlaczego nie?
Bo nie mam takiego obowiązku. Odebranie domofonu nie jest czynnością służbową.
To ja panu podałem podstawę prawną.
Słucham pana. Dobrze, proszę czekać. Tam pan za panem odnotowany dozór.
Dzień dobry, Przemysław Elsner.
Tak, odnotowany dozór pan jest dane osobiste.
O, dziękuję pięknie.
Karol Ozga.
I też pan Olga jest odnotowany.
Dzięki, super.
Dobrze.
Halo, niech pan nie odkłada słuchawki. Co, przedstawi się pan?
Proszę pana, tak jak powiedziałem, ja nie, nie mam obowiązku, więc
Widzi pan? Rozpoznał pan tych, tych obywateli, którzy przyszli.
tamtych obywateli znam, a pana nie znam, więc słucham.
Pa, o, ale pan kłamie, to ja pana nagrałem na kamerę. Dlaczego pan tak kłamie? Dlaczego pan łże?
Pan może kłamie, ja nie. Słucham pana.
Ale kiedy pana okłamałem? Dlaczego pan łże, że mnie pan nie zna? Tamty, tamtych obywateli pan znał, od razu pan rozpoznał, a mnie pan się wypiera.
Jak ja pana nie znam.
Dlaczego?
Proszę pana, bo pana nie znam. Ma pan coś jeszcze ciekawego do powiedzenia, czy powie pan po co przyszedł?
No jak nie? Mnie pan zna najlepiej. Mnie pan właśnie chodzi o to, że pan mnie...
Dobrze, ja nie mam czasu na takie dyskusje.
A, ależ masz, niebieski towarzyszu.
Do widzenia.
Funkcjonariuszu! Funkcjonariuszu!
Halo.
Dzień dobry. Anna Chrysman-Szakier do
Pani Anna.
Tak?
Dobrze, odnotowany dozór, dziękuję za okazanie dowodu.
Dziękuję. Do widzenia.
Panie Ziółkowski... Panie Ziółkowski! I tamtych obywateli pan znał bez trudu, a mnie pan co, nie rozpoznaje mnie pan? Niech pan nie kłamie. No, dlaczego pan kłamie? Dlaczego pan kłamie, że mnie pan nie zna, jak mnie pan...
Pan może jest kłamczuchem, ja nie, słucham pana.
Co jest grane? Coś się stało, a to u mnie coś... Jeszcze raz.
Pan może jest kłamczuchem, no ja nie, słucham pana.
A wi- kiedy pana okłamałem, niech pan powie.
Teraz wmawiając mi, że ja pana znam, słucham, co się dzieje.
Tak, oczywiście, tamtych obywateli pan znał, bo przychodzą i nie filmują, a mnie pan udaje, mnie, debila pan ze mnie robi.
Dobrze, no to pan może udawać sobie. Do widzenia.
Kiedy ja? Do, do dzień dobry. Chamstwo. Chamstwo! Niech pan odbierze słuchawkę. Bo to jest zwykłe chamstwo, panie aspirancie. Bo pan się wypiera obywateli, których pan zna, lepiej pan mnie zna niż tamtych. Panie aspirancie! Panie aspirancie! Bo to jest chamstwo. To samo, co tamci obywatele chciałem. Czy pan wie, co chciałem? Czy pan wie, co chciałem? Pan się zachowuje jak bydlak, proszę pana. Kurde, ale głośno. Ale głośno. Pan, pan, proszę pana, się zachowuje jak bydlak. Proszę pana, bo pan mnie tu teraz będzie trzymał pod komendą. To pan zna tamtych obywateli, a mnie pan nie zna? Zna mnie pan bardzo dobrze.
Panie Ziółkowski, przecież pan mnie zna dobrze. Wie pan, co chcę. Panie Ziółkowski, to jak to jest możliwe, że jak, jak pan mnie nie zna, to ja skąd ja bym miał po, po głosie pana rozpoznał, co? Gdzie tu pana logikę? Pan ma, pana zachowanie, proszę pana, jest nielogiczne. Pan, ja, ja pana znam, po głosie pana rozpoznaję, a pan twierdzi, że mnie pan nie zna. Oprócz tego mam pana na kamerze, no z piętnaście razy. I pan twierdzi, że mnie pan nie zna. Dlaczego pan tak kłamie obrzydliwie? Proszę pana, bydlactwo to jest z pana strony. Niech pan się nie odkłada słuchawki. Trzymają mnie tu jak Juranda ze Spychowa. Ej! A ma pan imiennik przyczepiony? Bo pan zawsze chodzi bez imiennika. To jak to jest możliwe, że ja wiem o panu takie rzeczy, wiem jak pan wygląda, filmowałem pana, a pan się mnie wypiera. Jak to jest? Niech się pan przedstawi. Przedsta- odbiera pan domofon i pan mówi, ja panu podałem podstawę prawną. To jest ustawa o dostępie, jest takie coś jeszcze. Ustawa o dostępie do informacji publicznej jest, że artykuł dziesiąty, drugi ustęp pierwszy i artykuł dziesiąty ustęp pierwszy ustawy o dostępie do informacji publicznej. Ja mogę się do-, dowiedzieć, jak się pan nazywa. I na podstawie tych przepisów ma pan obowiązek się przedstawić, a niech mi pan nie wpiera, niech pan nie łże. Proszę pana. Każdy policjant ma. I niech pan się przedstawi ładnie. Przed nam tutaj w tej chwili słuchaczom, przed milionami słuchaczy. Aspirancie! Nieuku! Aspirancie, ignorancie! A igno-, dlaczego pan jest takim ignorantem prawa? Ja, każdy człowiek ma prawo wiedzieć, jak pan się nazywa. Dzwoni im tam w gó-, na górze, ja to słyszę. Aspirancie! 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 Aspirant sztabowy Przemysław Ziółkowski. I się pan przedstawia ładnie. Niech, albo niech pan da tego drugiego dyżurnego. Aspirancie! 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 Przedstaw się tu ładnie.
Aspirancie! Podwójne standardy, nie? Przyszli obywatele, od razu pan ich rozpoznał. Po co przyszli? A mnie pan nie rozpoznaje, za każdym razem tu pana przychodzę. O. I co, przedstawi się pan?
Słucham pana.
O, panie Oleszczyk, co tam dobrego u pana?
Coś pan potrzebuje?
Tak, czy pan się przedstawi?
Nie.
A dlaczego nie? No ale to rozumie pan, że jest podstawa prawna na to?
Dobrze, a ja twierdzę, że nie ma takiej podstawy prawnej.
No i jak nie? Jest artykuł sześćdziesiąty pierwszy Konstytucji.
Dobrze, szanowny panie, coś pan potrzebuje czy nie?
Potrzebuję, żeby mi dozór odnotować to, co zawsze.
Pana nazwisko.
Mm. Każę panu dowód. Żeby mnie, bo będę musiał to...
Dobrze, pan Adrian, chwilę proszę poczekać, moje nazwisko Oleszczyk.
No. O, nie podał pan stopnia imienia. O. Nie podał pan stopnia imienia. Stopień i imię, żeby pan jeszcze podał. Za, zaraz chwileczkę, a co, a poda pan stopień i imię?
O ile się nie mylę, to pan chyba pamięta. Ma pan to nagrane, nie?
Wiem, ale nie pamiętam. Faktycznie mam...
Młodszy aspirant Bartłomiej.
Bartłomiej, aha, dobra, dziękuję, dziękuję. Do widzenia. Młodszy aspirant.